Witam was. Już jest drugie podejście. Nagrywam raz po raz drugi to. Ale dobra, miał być, miałem nagrać w, z timelapsem, ale coś mi nie działa, więc nagrywam bez timelapsa. O, trzeba wziąć. Ojej, wypada mi wszystko z rąk. Widzowie, dzisiaj... O Boże. Dzisiaj też byłem akurat w lesie, więc mm, ja mogłem dla was nagrać szybciej, ale nie nagrałem, bo byłem w lesie. I teraz gdzie tu jest jeszcze jedno? Halo, drewno mi okradli. Halo, policja. Aha, fajnie. A dobra, nie było tematu. Kurde, zapomniałem jednej rzeczy, bo czekacie z rozmacza. To mi tutaj nie łapi. <clears throat> Trochę cięższy. Nie, nawet nie jest cięższy. Ciężkie, pięćdziesiąt dwa kilo waży. Dobra, widzowie, lecimy. Pierwsze trzysta coś dolarków za, zarobione. Czekajcie, zobaczymy, czy coś możemy wypożyczyć, na przykład jakiś samochód. <laughs> Ty ładny. A nie wiem, czy ona ma pasy? Raczej nie ma. Czekajcie, widzowie. Takiego kłada bym może wypożyczyła, ale na razie nie. Na razie nie, musimy sobie włączyć Podziana, Mariusza Pudziana. Pamiętajcie, widzowie, tych tabliczek nie wycinajcie. Jak nie chcecie mieć kamieni ani drzew, to możecie wyciąć. Ja chcę mieć, bo na tym ta seria będzie polegać. Ale może kamienie później pewnie będę wycinał tą deseczkę z kamieniem, bo mi się kamień... Nie chcę mieć kamieni, po prostu chcę mieć takie ogromne pole, jak chcę, ktoś zinspirowałem się polskim YouTube'em. Gdyby ktoś się pytał od kogo, to, to już mówię, Czarny Pan. Może ktoś zna, może ktoś ogląda. A i widzę, ja polecam też wbić na kanał Dominika. Ostatnio robiliśmy live'a Z T S a, więc polecam wbić. Śmieszne rzeczy były.
Sobie potniemy na kawałki. Później trzeba będzie tutaj jeszcze tu cały ten lasek. Jeszcze moda będę musiał pobrać takiego fajnego. Ale na razie tu się muszę skupić, żeby to powycinać po prostu. A dzisiaj też byłem w lesie, więc... A i widzowie, jak ktoś podliczy, ile razy powiedziałem słowo widzowie w tym odcinku, dostaje serduszko pod komentarzem. Oczywiście ja będę pooglądam sobie i będę liczył, żeby ktoś na mnie napisał, że dobra, pięć razy powiedział, tylko że ja policzę i po prostu policzę tam w filmie, policzę, ile było słów i jak ktoś, ups, zapomniałem puścić, i jak ktoś to zrobi, dostaje serduszko w komentarzu. A za niedługo, jak sobie zrobię jedną rzecz, uzyskam, jak ją po prostu zrobię na moim laptopie, to będzie live. Z Dominikiem Z T S-a bodajże, albo z Farminga właśnie z tej serii. Więc jeszcze nie wiem. Mam jeszcze odcinek Z T S-a, ale nie, nie, raczej go nie będę wrzucał, bo już y, tam właśnie w tym E T S-ie, co miałem wrzucać, już tego konta nie mam, bo się po prostu Cheat Engine musiałem kasę dodać, no bo inaczej bym tego nie zrobił, bo po prostu jak jechałem ciężarówką, to się wywaliłem na bok. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym to dał, tego mojego faila. A ktoś jak chcecie, to mogę wam tam dać na YouTube'a, jak ktoś chce. Serdecznie pozdrawiam osobę. Możecie, raczej jej znacie, ja ją znam. Kamila serdecznie pozdrawiam. Ale to tam. Pozdrawiam dzisiaj wszystkich Kamilów. Wszyscy Kamilowie, pozdrowionka ode mnie macie. A jakiś gałązka została. Dobra, działa. Dobra, może już to sprzedam, może będzie mnie stać, ale raczej nie. O, tysiąc czterysta. Się tam właśnie kładł. No dobra, ten kład. A czy on ma zaczep? Ma zaczep. Dobra. Jesteśmy uratowani. Co by tu wziąć jakąś przyczepkę? Musi mieć pas. Nie wiem, tam... Tam może ma pas. Nie wiem, czekajcie. Trochę lagi mam, ale dobra, mniejsza.
Dobrze, że mam takiego moda no tepać, że nie mogę się do pojazdów tepać. Ale go tutaj właśnie te mody niepotrzebne. Jak widzowie, mam kierownicę kupioną. Czekajcie, dlatego jak trochę będzie słyszeć, to przepraszam. Dobra, jest. Boże, jak to mam źle postawione. Ja zawsze prawie w glebie. Wiedziałem. Dobra, ale pojedziemy jakoś tam, zaparkujemy. O, ktoś wie, to zapomniałem wyłączyć, że ten, że na przycisk chcę ten po prostu. No po prostu na przycisk chcę wyłączać i włączać. O kurde. Automatyczne te odpalanie silnika chcę wyłączyć. O, automatyczne, ale nie chcę mieć automatycznego, bo jak na przykład będę się tepał, to by mi się odpalać, ale dobra, mniejsza. I napiszcie mi, widzowie, imię, które mam w następnym odcinku pozdrowić. Czekaj, to się raczej tutaj już nie zmieści. To damy tutaj na górę. Dobra, i zaraz to pojedziemy sprzedać oczywiście. A i widzowie, ja to wszystko będę wypożyczał, bo ja na kupna mnie na sto procent teraz nie będzie stać. Ops. Drzewo mi się nie puściło. O, i teraz jest idealnie. Dobra. Dobra, jedziemy tam powoli. Boże. Jak jedzie? No to ja nie. O, żadna cztery na cztery. O, siedem tysięcy, co jest? Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Na razie nie, ale będę chciał za niedługo wypożyczyć jakiegoś ciągnika.
To jest pisiaka, na razie nie. Na razie sobie chcemy jeszcze wpadem pojeździmy, parę drzew sprzedamy. Będzie trochę więcej zarabiać, ale dobra. O Boże. Driftem. No, który dobra, tutaj gdzieś jedziemy w las. Jedziemy, jedziemy. Dobra. Dlatego, żeby mi się tam nie obaliło, ale tutaj nie. O. Dobra. Czekajcie, widzowie. O jest. Widzowie, tak jak mówiłem, była długa przerwa, ale to z tego powodu, że kierownicę sobie ogarniałem od kolegi, którego serdecznie pozdrawiam. Ale raczej nie będzie oglądał, ale go namówię, żeby pooglądał. Dobra, widzowie, idziemy tutaj jeszcze te drzewo, zetniemy parę rzeczy, gdzieś tak, żebyście mieli dwudziestominutowy odcineczek. Wreszcie mogę to sobie tak zrobić. Dobra, będziemy ciąć na oko, ale będzie dobrze też. Oj, oj, oj. O, się to mam najgorzej, mam takie małe biurko, że ja po prostu muszę grać na... Bo ja gram na laptopie i czasami jak przerwie mi cięcie, to z tego powodu, że no touchpada czasami kliknę, ale to, to jest mniejsza już. Jakby co, widzowie, jakby ktoś chciał ze mną zagrać, to bardzo chętnie z wami, widzowie, będę chciał zrobić jakąś serię, ale no tak jak mówię, wymogi to są mody. Ale jak ktoś ma jakiegoś moda do, do zaoferowania na tą serię, zlinkować może. Dużo ja mam modów, na przykład z L S Portala też mam dużo, ale to są takie bardziej stare mody. Kasip ma Ursusy najczęściej, ale też ma takiego fajnego Bizona. Dobra, widzowie. I tutaj w tej serii będę chciał zrobić tak, że będą polskie maszyny, ale nie będzie ich też za dużo. Bo, ale mam też pomysł na następną rzecz, która się tutaj pojawi. Ona musi się tutaj pojawić. Jako mój pierwszy kombajn to będzie Vistula, ale... A też się zastanawiam, Farch albo Vistula, raczej wezmę Farcha, ale to już na wypożyczenie na pierwsze żniwa to ra- raczej Vistula pójdzie. Nie wiem dlaczego.
Tutaj nie będę korzystał z na przykład autoloadu. Autoloadu nie będę tutaj korzystał, ale z innych, które mi ułatwią rozgrywkę, pewnie tak. Na przykład jak teraz Pudzian. Dobra, już zrobiłem. I całe drzewo wezmę. To znaczy, gdzie ja to dam? No tutaj mam z tyłu jeszcze pakę sobie zapakuję jeszcze z przodu, bo pani. Panie, nawet nie wiedziałem, że mam z przodu pakę. No zobaczcie, zawalisty kład, ja go będę musiał kupić. Ale za niedługo ładę sobie kupię. Boże! <laughs> Co się dzieje? Dobra, będziemy... Teraz trzeba będzie uważać, ale pewnie dużo to będzie na drifty zaraz wyredukować. O Boziu! Wiedziałem, że to się musiało gdzieś zaczepić. O lala. Ty... Czekaj, to przyczepka? Aha, dobra, koło, dobra. Stój, ja tutaj trzeba uważać. Przepakowany ten kład. Jak mówię, tutaj... Oczywiście ja gram w złotówkach, o Boże, co się dzieje. Dobra, dobra, wykupiłem na złotówkach. Dobra, ja, jak już powoli się tam dosłonimy. To śmiesznie będzie po prostu widzowie. Bo raz tak miałem, że nagrywałem dla was odcinek. Po prostu się raz zagapiłem i kurde, ten odcinek miał dwie godziny. No i to dopiero było. O, tu dziewięć tysięcy, dobra. Może to przyczepkę teraz wymienię sobie na inną. Tak, oczywiście siekiera jest kupiona, ale jakby nie inaczej na początek. Czekam, może jakąś fajną bym tutaj wziął. Tak? Nie. Nie, no nie. Jakąś fajną trzeba wziąć.
O! Powoli. Nie, widzowie, wiecie co? Ja sobie wezmę po prostu ciągnik teraz wypożyczę. Ciągniczek. Jedzie, jedzie Miki. A w sumie z przód na P. Nie, ja tego brałem. Mhm. No, teraz. O, tak wypożyczyć. I widzowie, ja mam taki zawalisty pomysł. Przyczepkę do Bell wezmę. To jest najlepsze. A teraz którą? Ja to mogę kupić, ale nie chcę kupywać na razie. Słyszycie pewnie? Wiecie co widzę, sorry, żeby tak to zrobię, ale muszę, po prostu mnie to wkurza, że ja wchodzę. Widzowie, to jest chyba sorry, odcinek, bo myślałem, że będzie to Więc widzowie, na tym O, widzę. Kable są? Ale nie nie Ale widzę, że tak tutaj będzie sobie zrobić, Dobra, to ale kurde, co to zrobić, no. Dobra, będziemy na tym odcinku kończyć, więc siemaneczko widzowie i miłego dnia, cześć!